Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie temat jakże przez Was lubiany, czyli yerba mate. Jaka to będzie yerba? Ano, będzie to yerba firmy Rio Negro, która się nazywa Bitter Lemon, czyli po polsku gorzka cytryna. Moi drodzy, dlaczego ja tą yerbę w ogóle kupiłem? Za 28 zł za 400 gram. W sklepie Smaki Świata w Warszawie. W Złotych Tarasach. Dlatego, że po pierwsze wydawało mi się, że tej yerby w tymże sklepie nie będzie. Po drugie, Rio Negro jest yerbą, która ma na swoim wizerunku niedźwiedzia. A tu patrzę, jest krokodyl. Więc już mnie to nieco zaintrygowało. Dlaczego akurat niedźwiedź w wizerunku yerba mate Rio Negro? Otóż właśnie w Argentynie odkryto szczątki największego niedźwiedzia na świecie, oczywiście prehistorycznego. A tu mamy krokodyla. Być może gdzieś odkryto szczątki krokodyla. Zatem zobaczmy na pudełko, jak ono wygląda. Pudełko wygląda tak, mi się mega po prostu podoba to pudełko. Zobaczcie, po pierwsze kolor nawiązuje doskonale do, moi drodzy, właśnie doskonale nawiązuje do tego, że jest to yerba cytrynowa. To po pierwsze. Po drugie, zobaczmy tutaj, że jest to trochę śmieszne pudełko, ponieważ mamy tu na przykład krokodyla, który, jak widzimy, bierze się za łopatę i coś tam będzie kopał. Prawda? Czyli to już jest śmieszne nawiązanie. Mamy też krokodyla studiującego, więc krokodyl studiujący, krokodyl pracujący, czyli studia i praca, tak? Bardzo mi się to podoba. Jest też pokazane, jak należy tą yerbę oczywiście przygotowywać. Tu mamy całą opowieść, czym jest yerba mate i tak dalej. Tu mamy co napisane. Czym jest yerba mate? To argentyńska yerba mate con palo zawiera w swym składzie suszone listki i gałązki Ilex paraguariensis. Najlepsza alternatywa dla kawy, tradycyjny napój ożywiający ciało i umysł. Stosowany w Ameryce Południowej od czasów prekolumbijskich do dziś.
Tu mamy, jak widzimy, krokodyla, nawiązanie, prawda, naprawdę dla mnie to jest genialne pudełko, naprawdę super jest. Mamy tutaj napisane, jaki jest skład, czyli yerba mate 97%, kraj pochodzenia Argentyna, skórka cytryny 2%, trawy cytrynowa, naturalny aromat. To jest naturalny aromat, jest to aromat taki, który musi pochodzić z istoty pochodzenia naturalnego, tak? Ale nie musi być to koniecznie ten konkretny aromat. Czyli może być laboratoryjnie wytworzony. Czyli na przykład możemy wziąć cytrynę, a stworzyć, tak jak rozumiem, z tego pomarańcze, prawda? W sposób laboratoryjny, w warunkach laboratoryjnych. Ale jest to cały czas aromat naturalny według prawa. Nie jest to aromat sztuczny. I teraz jaki jest zapach? Tej sztuczności moim zdaniem tutaj nie czuć. To nie jest sztuczne. Czuć tu ewidentnie cytrynę przede wszystkim, pochodzące ze skórki od cytryny. To jest pierwsza sprawa. Teraz co ja Wam mogę jeszcze o tej yerbie powiedzieć w międzyczasie, niech ona nam się na spokojnie zaparza. Otóż ta yerba pochodzi, moi drodzy, z prowincji Corrientes w Argentynie. Prowincja ta graniczy m.in. z Paragwajem i argentyńską prowincją Misiones, a także z Santa Fe i Chaco, z tymi prowincjami. Co jeszcze jest warte powiedzenia, to to, że prowincja Corrientes od 28 września 2004 roku używa na swoim terenie dwóch języków, czyli języka hiszpańskiego oczywiście, prawda, ale też językiem urzędowym jest język Indian Guarani. Ponadto też Murzyni mają tam swoją kulturę, swoją bardzo ciekawą, bardzo bogatą kulturę, karnawałową między innymi, właśnie w prowincji Corrientes. Jest to prowincja bardzo ciekawa. Na temat samej firmy Rio Negro nie znalazłem informacji specjalnie. Wiem tylko tyle, że sama yerba jest jedną z najmocniejszych yerb smakowych, o ile nie najmocniejszą, tak czytałem na ten temat. Wiem też, na Facebooku zadałem pytanie o to, prawda, na temat tej yerby, czy ktoś coś wie. Nikt mi specjalnie nic ciekawego nie napisał, tylko napisali, że jedna z osób napisała, że jest to jedna ze smaczniejszych yerb, jakie piła. Czy najsmaczniejsza, coś takiego.
Co Wam jeszcze mogę powiedzieć z takich rzeczy właśnie dotyczących tej yerby? Tak próbuję sobie poszukać, to też to, że jest ona leżakowana między 16 a 18 miesięcy, no więc jest czas leżakowania, prawda? Ona nabiera mocy wtedy, nabiera szlachetności ta yerba. No zobaczymy, bo ja mówię, pierwszy raz piję yerbę Rio Negro. Nigdy wcześniej yerby Rio Negro nie piłem. No zobaczymy, jak ona nam tutaj będzie smakować. Zobaczmy jeszcze raz zapach yerba mate, tylko już zalanej. Zalana już pachnie bardziej yerbowo. To znaczy już czuć te nuty yerbowe. Nie czuć aż tak nut cytrynowych, aczkolwiek je czuć. Tak jakby skórkę cytryny zalać, na przykład gorącą wodą. Albo wziąć sobie przegryźć, prawda? Jest to nawet przyjemny zapach. Teraz Wam pokażę, jak wygląda sama yerba. Sama yerba, moi drodzy, wygląda w ten sposób. O. Nie będę specjalnie kamerką ruszał, bo chyba widzimy jako żywo na ręku. Co mi się tutaj podoba? Przede wszystkim, moi drodzy, co? Ano to, trzeba poszukać trochę, o. Znaczy, żeby znaleźć tu. Że po pierwsze widać kawałki trawy cytrynowej. Widzimy. Tu jest trawa cytrynowa, kawałeczek. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, tego akurat teraz jak na złość znaleźć nie mogę, ale uwierzcie mi na słowo, że są kawałki skórki cytryny. Jest to duży plus. Bardzo ładna yerba, nie ma też patyczków i mało pyłu. To, że ma mało pyłu, akurat uważam za minus, ponieważ ja lubię yerby pylaste, no ale nie wszystko można mieć. Natomiast, tak jak mówię, na razie dużo rzeczy mi się podoba. Zobaczymy, jak ona będzie smakować. Cenowo jeszcze dodam taką rzecz, że można ją kupić w różnych cenach, na przykład, nie wiem, powiedzmy za 15 zł gdzieś widziałem w internecie i tak dalej, no ale wiadomo, koszty przesyłki, tak, więc i tak wyjdzie na to samo. Nawet chyba 2 zł drożej, no bo przesyłka 15 zł, prawda, albo 10 zł, no to będzie o 5 zł taniej, albo o 2 zł drożej. Tak jak można sobie na szybko wyliczyć. Dobrze, cóż, będę ją pił, moi drodzy, i zobaczmy, jak smakuje.
Moim zdaniem jest to smaczna yerba, nawet bardzo smaczna. Jest gorzkawa w smaku, gorzka, więc czuć yerbę. To jest pierwsza sprawa, to jest duży plus. Druga sprawa, czuć, tutaj czuję w tle, ale tak delikatnie, jakby taki smak skórki cytrynowej w cieście. Także to jest bardzo, bardzo fajne. Do czego ta yerba się nadaje moim zdaniem? Przede wszystkim wydaje mi się, że pod wołowinę byłaby całkiem fajna. Uwypuklałaby smak wołowiny. Byłoby całkiem dobra pod śledzia na przykład. Dziwne, ale pod śledzia byłoby całkiem fajna. No wiecie, no na przykład mamy śledzia, prawda, ze śliwką, prawda, to dlaczego nie ze skórką cytryny? Ja śledzie bardzo lubię w ogóle też przy okazji. To jest jedna z moich ulubionych ryb. Nadaje się świetnie moim zdaniem pod ciasto drożdżowe, pod ciasto takie puszyste ciasto, tak jak się robi na przykład tort z tego ciasta. Nie wiem, czy kojarzycie, tak? Ja dokładnie wam nie powiem, ale no takie mówię, ciasto, keks na przykład się z tego można zrobić, o pod keks by się doskonale nadawało, myślę. Pod piernika moim zdaniem troszkę mniej, ale też by uszło. Jeżeli chodzi o takie potrawy, prawda, obiadowe, tak jak mówię, pod aromatyczne mięsa, na przykład myślę właśnie pod wołowinę doskonale byłoby się nadawało, ponieważ wołowina sama w sobie jest aromatyczna. Fajne byłoby do tego na przykład policzki wołowe. Ale przede wszystkim to właśnie pod ciasto drożdżowe. To jakby najważniejsze pod wołowinę. Pod steki wołowe na przykład, myślę. Czy ja tą yerbę polecam? Zdecydowanie tak. Za taką cenę, która jest moim zdaniem jak na yerbę dość spora, nie jest mała. To nie jest mała cena 28 zł. Prawie 30. To jest cena taka średnio spora, bym powiedział. Ale nie zawiedziecie się. I jeszcze jedno. Dlaczego, moi drodzy, ja, to też taka odpowiedź Rafałowi, który zadał mi pytanie, dlaczego kawy, prawda, czy też herbaty kupuję jakości speciality, prawda? Natomiast yerba mate nie. Dlatego, że bardzo trudno jest znaleźć, a właściwie jest to niemożliwe, yerby, które są jakości speciality, czyli są lepsze, powiedzmy. Są takie yerby oczywiście, ale brazylijskie i nie jest ich naprawdę dużo. Są to yerby głównie tak zwane moonshine, czyli zbierane podczas pełni księżyca. Tak nie chcę tutaj się specjalnie wchodzić w szczegóły, natomiast myślę, że tą yerbę, gdyby porównać na przykład z herbatą, to stałaby w takim jakby poziomie średniej herbaty. Nie jakiejś super, ale średniej jakości herbaty. Tak ja bym ją ustawił na tym poziomie. Dlaczego? Dlatego, że ona tutaj nie ma w sobie sztucznych aromatów, tylko ma aromat naturalny, a bardzo dużo herbat takie ma. Szczególnie oczywiście marketowych, to wiadomo, tak? Ale nie mówmy o marketowych, ma aromat naturalny, tak? Czyli nie sztuczny. Druga sprawa, ma rzeczywiście te skórki z cytryny, ma rzeczywiście trawę cytrynową, co widać. To jest widoczne gołym okiem. Trzecia sprawa to jest despalada praktycznie. Tam jest chyba 80%, tak jak czytałem tylko w Rio Negro tym z niedźwiedziem, 80% mamy listków, a tam 20% patyczków, prawda? Tutaj nie wiem, ja tu myślę, że tych patyczków jest znacznie mniej. Więc despalada to już jest duży, duży, prawda, plus. No bo nie jest to yerba cięta byle jak. Widać, że te listki są cięte równo, ładnie. Także ja bym tego nie ocenił, że to jest byle jaka yerba na rynek europejski. Na pewno nie. Wiem, że Argentyńczycy piją dużo yerba mate i wiem, że piją tego typu yerby. Bo yerby wysyłane na rynek europejski to są głównie tak zwane greeny. I one wcale nie są lepsze od tych tutaj yerb jak ta. Yerba mate. Także czy ja ją polecam? Zdecydowanie tak. Bardzo fajny, gorzki smak z dodatkiem takiej właśnie cytrynowości ze skórki od cytryny. Takiej cytrynowości w cieście, o. Czuć jeszcze tą gorzkość ten. Także naprawdę dobra, fajna, przyjemna yerba mate. Pita na koniu na przykład, prawda? Ktoś sobie na koniu jedzie, trzyma sobie właśnie taką ala guampę, albo guampę prawdziwą i sobie ją pije tą yerbę. Tak se powoli trzączy, jak Wojciech Cejrowski na porczu.
A w tle kajmany i krokodyle. Dobra, moi drodzy, kończymy już tą zabawną opowieść. Nie wiem, może ktoś tak przy okazji znalazł największego krokodyla na świecie w Argentynie, bo misia już znalazł, miś już jest w Argentynie, może krokodyl też jest. No i moi drodzy, szczęść Boże, z Panem Bogiem i częstujcie również babunię, bo babcia zasługuje na dobrą yerbunię. Także Marcin Wiśniarski jak zawsze dobra, tym razem naprawdę bardzo dobra, albo nawet doskonała yerba mate Rio Negro. Hej!